Przeglądając w sieci materiały dotyczące kosztów utrzymania, jakie ponosi norweskie społeczeństwo w związku z osadzeniem ich najgłośniejszego w ostatnim czasie zbrodniarza Andersa Breivika, dotarłem do informacji, które są zatrważające. Dlatego postanowiłem sprawdzić, jak w Polsce wyglądają koszty utrzymania więziennictwa i kto je tak naprawdę ponosi. Zapraszam. W Polsce obecnie osadzonych jest ponad osiemdziesiąt cztery tysiące więźniów. Gdybyśmy chcieli to przyrównać do mapy, no to będzie to średniej wielkości miasto. Koszt utrzymania jednego więźnia miesięcznie to jest dwa tysiące czterysta złotych. Rocznie koszt utrzymania całego systemu więzie-, więziennictwa polskie społeczeństwo kosztuje dwa miliardy czterysta milionów złotych. W tej sumie, poza oczywiście utrzymaniem, e, więzień, fundujemy naszym osadzonym obuwie, odzież, opiekę medyczną oraz wyżywienie. I to nie byle jakie, proszę Państwa, ponieważ, e, zgodnie z, ze wszelkimi normami więźniowie otrzymują śniadanie, dwudaniowy obiad, kolację. Jest tam kilka diet, ponieważ, y, mają do wyboru dietę ogólną, dietę wyznaniową, dietę wegetariańską, dietę niskocukrową, więc menu jak w porządnej restauracji. Oczywiście posiłki serwowane więźniom no, muszą spełniać wszelkie możliwe normy, odpowiednią kaloryczność, walory estetyczne i smakowe, no bo przecież jakżeżby inaczej. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, że standardy utrzymania więźnia przenosimy na życie przeciętnego obywatela. Gdyby na każdego członka rodziny mielibyśmy na utrzymanie dwa tysiące czterysta złotych, no to taka pięcioosobowa rodzina dysponowałaby kwotą dwanaście tysięcy złotych miesięcznie. Dysponując takimi środkami, moglibyśmy bez problemu zapewnić dzie- dzieciom prywatną edukację, mieć środki na to, aby kształcić ich pasje, yy, i, i talenty. No ale cóż, czy w rzeczywistości możemy sobie na to pozwolić? Jak wiele w Polsce jest rodzin, które dysponują środkami rzędu dwa tysiące czterysta złotych na jednego członka? No ale oczywiście to nie wszystko. Przecież nasi osadzeni nie mogą za bardzo cierpieć w więzieniach, więc jest mnóstwo udogodnień, z jakich mogą korzystać. Są to telewizory, komputery, konsole do gier. Przy czym yy, dyrektorzy zakładów penitencjarnych yy, jednogłośnie mówią, że konsola do gier to jest najwyższa nagroda dla najgrzeczniejszych więźniów. Przy czym yy, nie ma znaczenia, za co dany więzień jest osadzony, tylko jak się zachowuje w areszcie. Więc gwałciciel, morderca, jak będzie w areszcie grzeczny, to nie dość, że jest na wikcie swoich ofiar, no to jeszcze dostanie konsolę do gier, żeby mu się nie dłużyło i żeby mu się nie nudziło. Takie przywileje, jak już wspomniałem, dotyczą oczywiście tylko najgrzeczniejszych więźniów. No ale co z tymi mniej grzecznymi? Czy oni siedzą w pustych celach i tak cierpią? Oczywiście nie. Oni mogą korzystać z tych z podobnych sprzętów, ale nie w swojej celi, tylko na świetlicy, na sali gimnastycznej, na boisku, różnego rodzaju gry zespołowe czy indywidualne, jak tenis stołowy, badminton.
Szachy, warcaby, no i oczywiście obowiązkowa w każdym zakładzie karnym biblioteka, w której zasób książek jest regularnie wymieniany, no, aby więźniowie mieli co czytać. Dokładnie tak samo jak wspomniany na początku Anders Breivik, również polscy więźniowie mogą podjąć edukację na każdym poziomie. Przy placówkach penitencjarnych działają ośrodki szkolenia od wykształcenia podstawowego po wyższe studia. Kto za to wszystko płaci? Oczywiście obywatele. Podsumowując krótko, osadzeni więźniowie w Polsce otrzymują od społeczeństwa pełen pakiet. Od rzeczy podstawowych, takich jak odzież i wyżywienie, przez opiekę medyczną po rozrywkę. Opieka medyczna wygląda dużo bardziej interesująco w więzieniu niż w publicznym szpitalu, ponieważ na konsultację ze specjalistą więzień trafia praktycznie natychmiast, natomiast uczciwy obywatel musi czekać w wielomiesięcznych kolejkach. Czy zatem, gdyby państwo mieli zapewnione takie warunki, byliby zadowoleni? Bo więźniowie nie są. Zasypują swoich przełożonych setkami, a nawet tysiącami zażaleń i skarg rocznie. Jest to pewnie wynik tego, że w tych telewizorach, które mają w celach, naoglądali się luksusów, w jakich odsiaduje swój wyrok Anders Breivik, no i chcą zrównania tego. Jak państwo myślą, kto za to wszystko płaci? No, oczywiście my, obywatele, ponieważ system więziennictwa w Polsce w całości jest utrzymywany z budżetu państwa. Spośród osiemdziesięciu czterech tysięcy więźniów osadzonych w polskich jednostkach penitencjarnych pracuje zaledwie dwadzieścia trzy tysiące, natomiast pracuje zarobkowo tylko dziewięć tysięcy, a pozostała część osób pracujących wykonuje prace społeczne, które są w żaden sposób nieodpłatne. Czy tak powinno być? Obecnie jest tak, że przestępcy, którzy wyrządzają krzywdę społeczeństwu, trafiają do więzień i są na utrzymaniu swoich ofiar. Alimenciarze, którzy trafiają do więzienia za niepłacenie alimentów, siedzą sobie w cieple przy, przy świetnej opiece i są na utrzymaniu rodzin, którym te alimenty powinni płacić. To samo dotyczy złodziei, gwałcicieli yy, czy, czy nawet morderców. Oni są na utrzymaniu swoich ofiar bądź ich rodzin. Ale jak to powinno wyglądać? Proszę Państwa, to jest bardzo proste. Trzeba drastycznie zaostrzyć system kar. Taki alimenciarz, który nie płaci swoich zobowiązań, powinien trafiać, oczywiście, ale nie do takiego polskiego tradycyjnego więzienia, tylko do kolonii karnej, w której musi odpracować swoje zobowiązania. Przy czym skoro już podjął taką decyzję, że ich nie płaci, one są dwa razy wyższe. A on teraz musi zarobić po pierwsze na swoje utrzymanie, a po drugie na spłatę swoich zobowiązań. To samo dotyczy zadośćuczynienia za kradzieże, zniszczenia, rozboje i tak dalej, i tak dalej. To nie dotyczy tylko i wyłącznie zabójców, ponieważ oni powinni dostać karę śmierci. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.